Pikantne będziesz miała ty, dobra? Uniesienie, ale przed kamerą i to jutro. Dominik, jak z nią gadasz, to wiesz co, zapomnij o tym evencie, ja już nie mam siły na to. Rozumiesz czy nie?
No, to rozmawiam, ale przecież Paulina nic mi nie robi. Ty też mi nic nie robiłaś wcześniej.
To ona kpi ze mnie cały czas. Wybieraj sobie, jak chcesz tą przyjaciółkę mieć, to idź na pewno na
Jestem takim trzecim kołem do roweru. Jestem trzecim kołem do roweru teraz. Niepotrzebnym.
I coś takiego, nie, nie, dobra, w ogóle z nią. Nie ma sensu, nie ma sensu. Paulina, Paulina, pikantne uniesienia będziesz miała wtedy, jak sobie walniesz keczupu pikantnego, wiesz gdzie. I wtedy poczujesz dopiero.
No ja wolę lubrykant, ty tak na ketchup jedziesz, kurwa.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Ja wiedziałam, że ty jesteś
Więc daruj sobie tą ironię.
No ale jak ty kurwa ketchupusy to używasz.
Bo potem po prostu, wiesz, zdobędziesz tam trochę followersów, ale potem będą się ciągnąć za to jakieś durne filmiki i po co ci to? Po co ci to? Chyba jesteś rozważna, co nie? No właśnie.
Jak ci tam Ericzek?
Dominik, wiesz co?
Ja jestem tutaj tylko dla pieniędzy. Mamy rękawice, moi drodzy, jakbyście chcieli wysłać pączka, to zapraszamy, jest teraz idealna okazja, albo jakieś inne piórkowe maski. Mamy w celu.
Ja nie jestem kąśliwa, ale jak ktoś przekroczy moją pewną granicę, tak jak ty przekroczyłaś moich nieżyjących dziadków, to po prostu jadę kurwa.
Ja nic nie robię.
Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
No to słyszałaś.
Nic takiego nie zrobiłam.
Co dostałeś takiego fajnego? Co to było?
Piórkowa maska. Jak prawdziwa Kleopatra. No ja wam mówię, że ja tu robię pieniądze na TikToku, a to wy się kłócicie. Ja nic nie robię z żadnymi kłótniami.
No to rób sobie pieniądze, do widzenia, nara i papa.
No robię, no.
Rób, powodzenia.
No przecież